Witamy w laboratorium Grundfos. Nierównomierne rozprowadzanie ciepła, hałas w instalacji, zbyt duże zużycie energii. Czy spotykasz te problemy w swojej codziennej pracy? Nieodpowiednie uruchomienie instalacji może spowodować nadmierne zużycie energii, nawet o 20% oraz obniżenie komfortu klientów. Przyjrzyjmy się, w jaki sposób należy prawidłowo uruchomić instalacje grzewcze, aby zapewnić klientom optymalny komfort i niższe rachunki za prąd. 82% wszystkich instalacji grzewczych oddanych do użytku uruchomiono nieprawidłowo. Równoważenie hydrauliczne to kluczowy element uruchomienia. Przyczyną nierównomiernego rozprowadzenia ciepła są spadki ciśnienia w rurach i nieprawidłowe ustawienia zaworów grzejnikowych. Zrównoważenie instalacji grzewczej może wydawać się dużym wyzwaniem, gdyż zazwyczaj wymagało dużo czasu i odpowiednich narzędzi. Być może dlatego równoważenie odbywa się tradycyjnie na podstawie domysłów lub ustawień zaworów rekomendowanych przez producentów grzejników. Jeśli jednak instalacja grzewcza jest zbudowana z odpowiednich komponentów, narzędzia do równoważenia są już wbudowane i dostępne. Można nimi zarządzać za pomocą takich aplikacji jak Grundfos Go Balance. Dzięki temu równoważenie jest łatwiejsze. Aplikacja Go Balance współpracuje z wieloma różnymi instalacjami grzewczymi wyposażonymi w kotły, pompy ciepła lub pompy obiegowe. Prowadzi ona użytkownika krok po kroku przez cały proces. Aplikacja jest dostępna dla niemal wszystkich instalacji grzewczych. Nasi eksperci zbudowali instalację grzejnikową, aby to zademonstrować. Każdy z tych grzejników jest przeznaczony do pomieszczenia o innej wielkości i każdy z nich będzie potrzebować innego przepływu. Dzięki aplikacji GoBalance można łatwo zrównoważyć instalację grzewczą na podstawie danych przepływów w czasie rzeczywistym, gdzie automatycznie obliczane są optymalne ustawienia wstępne zaworów dla instalacji grzejnikowej lub instalacji podłogowej z kotłem. Zacznijmy od ustawienia zaworów grzejnika w największym pomieszczeniu. Podczas regulacji zaworu aplikacja wskazuje optymalny przepływ i ustawienie zaworu. Można to również zobaczyć na naszym wskaźniku demonstracyjnym. To samo możemy zrobić dla pomieszczenia średniej wielkości i dla pomieszczenia najmniejszego. Dzięki prawidłowemu zrównoważeniu hydraulicznemu klient otrzyma instalację cichą i równomierną temperaturę w całym domu. W ten sposób można zmniejszyć zużycie energii nawet o 20%. Twoi klienci będą zadowoleni i nie będą Cię ponownie wzywać w celu regulacji instalacji grzewczej. Do zobaczenia ponownie w laboratorium Grundfos.